Znowu zapomniałam zabrać sieczkę dla koni, teraz muszę specjalnie jechać do stajni.
No hej, Eryk, wiesz co, ja już ruszam i wiozę ci tę świeczkę, co dziś, e, sieczkę, co dzisiaj zapomniałam ci zabrać e, na konie. Okej? Dobra, to pa!
No świeczkę, fantazja. Od jakiegoś miesiąca widzę, że nie ma dnia, żeby nie pomyliło mi się jakieś słowo. Muszę to zanotować. Mam nadzieję, że to tylko zmęczenie. Dobra, do pracy, nagrywam. Znowu zapomniałam słowa.
Ej, widzicie, to jest właśnie stwardnienie rozsiane, zabrakło mi słowa. Nie przy rejestracji, nie przy rekomendacji, nie przy refundacji, tylko jak jest proces
Dobra, to się wytnie. Albo nie, zostawię. W końcu to część życia z S M M.
kwalifikacji.
Zaburzenia funkcji poznawczych w stwardnieniu rozsianym to bardzo szeroki temat, bo mogą obejmować one na przykład zarówno problemy z pamięcią, ale także z wysławianiem się, co może polegać chociażby na myleniu podobnych do siebie w brzmieniu słów, albo zamienianiu słów, albo wręcz zapominaniu tych słów. Warto to obserwować, może to wynikać z wielu różnych przyczyn, jak chociażby zmęczenia, ale jeżeli to się powtarza, należy zgłosić to lekarzowi, a także zastanowić się, czy nie należałoby na co dzień wdrożyć treningu funkcji poznawczych. I ja chyba będę musiała naprawdę się tym zająć.